Witam Was w kolejnym odcinku z gry Fine Ski Jumping. W dzisiejszym odcinku zawody na kolejnej nowej skoczni w Planicy, tym razem HS102. Oczywiście dalej w sezonie letnim i skaczemy polskimi zawodnikami. Zaczynamy! No i bez przedłużania lecimy z zawodami. Jeszcze tylko wybiorę sobie wiatr, 2 metry na sekundę, będzie się wahał 0,2 metra na sekundę. No i skocznia Planica HS102, to jest nowa skocznia, rekord 88,5 metra. Oczywiście sezon letni, skaczę polskimi zawodnikami. Lecimy! No i pierwszy zawodnik w dzisiejszym konkursie to Stefan Hula. Jeszcze wszyscy mają podstawowe stroje. To może sobie będziemy zmieniać w trakcie tutaj rozgrywki. No i Stefan Hula pierwszy skok będzie chyba ładny. I czy będą problemy z telemarkiem? No Stefan Hula udało mu się. 98,5 metra. Swoją drogą możecie pisać, jakie macie rekordy na tej skoczni. Skocznia dosyć nowa, chociaż dla niektórych może już trochę mieć, bo pewnie update był dosyć dawno temu. No i czekamy na kolejnego zawodnika, będzie nim Klemens Murańka. 101,5 metra potrzebuje, zobaczymy, czy komuś się uda tutaj skoczyć taką odległość. No, mam nadzieję. Troszkę za późne wyjście z progu. Oj, ale Klemens Murańka wylądował telemarkiem. Coś tutaj się stało z tymi telemarkami. <laughs> Coraz częściej ląduje. Może w końcu się nauczę i będziemy na pucharach widzów lądować telemarkiem. <laughs> Zobaczymy. I kolejny zawodnik to Jakub Wolny. Troszkę wcześniej myślę się tu muszę wybić. Zobaczymy. Oczywiście wszyscy będą mieli dobre warunki, 2 metry na sekundę pod narty. I czy to było dobre wyjście z progu? Tak mi się wydaje, że troszkę za wcześnie, ale jest telemark w okolicach zielonej linii. Myślę, że tutaj Jakub Wolny obejmie prowadzenie z rekordem skoczni. A, to dopiero kwalifikacje są. No tak, bo mam włączone kwalifikacje, widzowie, ja zawsze o tym zapominam. <laughs> Nie wiem, czy nie będę sobie wyłączał tych kwalifikacji później. Zobaczymy. Piszcie w komentarzach, czy mam robić z kwalifikacjami, czy bez. No i kolejny zawodnik, Andrzej Stękała. No i czy on się zakwalifikuje? Jaki czarny zawodnik w ogóle. Wszystko ma czarne. 1,9 pod narty, no rośnie ten wiatr jeszcze. Oj, to mi się wydaje, że było dobre wyjście z progu. Leć Andrzej Stękała, no i piękny skok, chyba rekord znowu mamy. 103,5 metra, aż się nie spodziewałem takiego rekordu tutaj. Oczywiście myślę, że długo będzie stał na tym podium. Bardzo dobry skok Andrzeja Stękały. I kolejnym zawodnikiem, ej, nie chciałem tego zrobić. Sorry widzowie, kliknąłem sobie i niestety musimy tutaj zobaczyć skok jednego zawodnika.
Zobaczmy, jak on skoczy. No, słaby skok, nie zagrozi tutaj nikomu. Nawet nie wiem, jak to wymówić, ten nick, także nawet nie próbuję. Zakwalifikował się w każdym razie. A my czekamy na kolejnego polskiego zawodnika, którym będę skakał. Pamiętam, kiedyś była afera, <laughs> że pisali mi w komentarzach, że to nie ja skaczę zawodnikami, tylko to symulacja. No to po co bym miał to grać? I Dawid Kubacki, co lubi placki? Ciekawe, czy on lubi placki naprawdę. Troszkę mi się wydaje za późne wyjście z progu. Walczę o odległość, no ledwo, ledwo to wylądował, mam wrażenie, ale jest telemark, 99 metrów. Skok jak najbardziej poprawny. Noty mogły być lepsze. Dawid Kubacki zadowolony tutaj jak najbardziej. I kolejny polski zawodnik, kto nim będzie? Piotrek Żyła. I Barty Gry ostatni skacze, także mam nadzieję, że Barty Gry tutaj wygra. <laughs> Najlepiej było. I 107,5 metra potrzebuje Piotr Żyła, aby objąć prowadzenie. No ciężko to będzie zrobić, ale wiemy, że Piotrek lubi polatać. Leć, Piotrek! Po złoto w kwalifikacjach. No niestety, niestety, to nie był jakiś super skok, 97 metrów. Ale mi tutaj ekran migotał, <laughs> nie wiem, czy to widzieliście. Nie wiem, co się dzieje czasami. No ale to nieważne, nie przeszkadza to jakoś bardzo. Ważne, że się nie wyłącza FSJ. No i na razie idzie dobrze. Wszyscy zawodnicy się zakwalifikowali. Kamil Stoch i Barty Gry jeszcze w kwalifikacjach. I przechodzimy do pierwszej serii. Zobaczmy skok Kamila Stocha, 2 metry na sekundę pod narty. Oby był dobry. O tak, właśnie o takie wyjście z progu chodzi. Chyba będzie rekord skoczni. Czy będzie telemark? No mamy za chwilę telemark, ale to był rekord skoczni 107 metrów. I Kamil Stoch na trzecim miejscu jak na razie. No szkoda, że tego telemarku tutaj nie było. Ale i tak jestem zadowolony, bo i tak jesteśmy ponad średnią z tymi telemarkami. Jak na razie Andrzej Stękała najwyżej z naszych zawodników. A teraz już ja, czyli Barty Gry. Zobaczmy ten skok, 107,5 metra. No jestem w stanie tyle skoczyć, jak się tutaj na farcie dobrze wybije. Zobaczmy. Troszkę za... O nie, co to ma być? Ej, ja sobie chyba muszę zmienić ten styl. Nie wiem, czy styl ma jakiś wpływ tutaj na długość skoku. Dobrze, że się chociaż zakwalifikowałem. <laughs> Naprawdę, no mógł być lepszy skok. Tak mi się wydaje, jakby coś miał wpływ ten styl. I tak, mamy kwalifikacje zakończone. Zakwalifikowali się wszyscy nasi zawodnicy, także będzie ciekawie. Czy będzie reklama? Nie będzie? Czy będzie? Nie będzie reklam na szczęście. Także chyba.
Symulacja trwa. No nie, nie ma reklamy jeszcze na szczęście. No i Barty gry zaczyna. Bardzo słaby skok w kwalifikacjach. Zobaczmy, czy będzie lepiej. Jak nie, to ja sobie zmienię ten styl stochowy na jakiś inny. No i za nisko. No ale i tak to był słaby dosyć skok. 91 metrów. Zmieniamy sobie styl chyba w kolejnym odcinku, bo to jest słaby styl. I Kabasikowi też muszę zmienić, bo on też taki podobny miała. Mi się jakoś dziwnie tym stylem skacze. No i czwarte miejsce Barta i gry, więc dzisiaj nie będzie na pewno dobrego miejsca, ale liczymy na innych Polaków, liczymy jeszcze na jakiś rekord skoczni. Klemens Murańka. A może się zakwalifikuje chociaż, no to by było dobrze. No i Klemens Murańka już rusza. Też słaby skok w kwalifikacjach. O, teraz to jest to. Bardzo ładne wyjście z progu i to będzie rekord skoczni. Zachwiane lądowanie 109,5 metra. Piękny skok Klemensa Murańki, naprawdę. Było dobrze. Oczywiście obejmuje prowadzenie jak na razie i zobaczymy, ile na nim będzie się utrzymywał. Kolejny zawodnik to Piotrek Żyła. 108 metrów potrzebuje, wiatr dobry pod narty oczywiście. Piotrek, jak najdalszego skoku życzymy. O nie, za późne wyjście z progu. O nie, mamy pierwszy upadek. Niestety Piotrek Żyła upadł nam tutaj na skoczni. Nie będzie kwalifikacji, nie zobaczymy go w drugiej serii, nie zobaczymy go niestety w serii finałowej. No niestety, pechowo. No i mamy teraz dwóch polskich zawodników po sobie, Stefan Hula, potem Dawid Kubacki, co lubi placki. Muszę ubrać tych zawodników mniej więcej tak, jak są ubrani na Real, ale to może poczekamy sobie do Pucharu Świata, a potem będziemy tak ubierać i ładne wyjście z progu. Nie, kolejny upadek! Stefan Hula, no <clears throat> nie będzie miał tutaj raczej kwalifikacji. No niestety, to chociaż może Dawid Kubacki. Kolejny upadek w dzisiejszym odcinku, ale nie ma tego złego, dużo dzisiaj telemarków <laughs> za to było dobrych. No i zobaczmy skok Dawida. Hits. Całkiem niezłe wyjście z progu, oj za wolno tutaj przecież na narty. No i już się zaczyna z lądowaniem. 103 metry odległość dobra, ale lądowanie robi swoje. Niestety tutaj raczej dobrego miejsca nie będzie po pierwszej serii. Klemens Murańka cały czas na prowadzeniu. Teraz Jakub Wolny, jeszcze trzech zawodników do końca. Kamil Stoch, Andrzej Stękała. Zobaczmy skok Jakuba Wolnego. 108 metrów. To już jest okolice rekordu skoczni, naprawdę będzie ciężko taką odległość.
tutaj skoczyć. <laughs> Oj, słabo. No i znowu się zaczyna z tym telemarkiem. Coś tutaj mamy spadek nagły formy <laughs> naszych zawodników. Czy będzie kwalifikacja, to się okaże, ale raczej w to wątpię. No i zostało dwóch zawodników. <clears throat> Zobaczmy, kto się zakwalifikuje do serii finałowej. Kamil Stoch, Andrzej Stękała. Andrzej Stękała, najlepszy skok w kwalifikacjach. A tymczasem Kamil Stoch 107,5 metra potrzebuje. Czy jest w stanie osiągnąć taką odległość? Niezłe wyjście z progu, ładnie to wygląda. Jest telemark, ale tej odległości nie było. 95 metrów. 18 miejsce. Będzie kwalifikacja oczywiście tutaj do serii finałowej, ale skok bez szału. Klemens Murańka cały czas na tym prowadzeniu się utrzymuje. A teraz ostatni zawodnik pierwszej serii, Andrzej Stękała. Świetny skok w kwalifikacjach. 107,5 metra potrzebujemy. Czy będzie w stanie tyle skoczyć? Miejmy nadzieję. Ale coś tutaj, spadek formy ewidentny. No wybicie mogłoby być lepsze, ale no nie jest skok najgorszy. 103,5 metra, niestety lądowanie zachwiane, ale piąte miejsce, myślę, że może być zadowolony. No i Klemens Murańka tutaj chyba cały czas na prowadzeniu. Jeszcze Andrzej Lanisek tutaj musi skoczyć. Co, zobaczmy sobie jego skok może. No, zobaczmy sobie jego skok. Andrzej Lanisek, czy wyprzedzi Klemensa Murańkę? Potrzebuje 108 metrów. Czy to się stanie? Jest to możliwe. To jest dobry zawodnik. Patrzcie, jak on się wcześniej wybił. Trzeba się dużo wcześniej wybijać, widzowie. No, skok ładny. 100 metrów równe. Nie wyprzedzi chyba Klemensa. Siódme miejsce dopiero. Czyli Klemens Murańka wygrywa tutaj pierwszą serię konkursu. I teraz chyba reklamy będą. I uwaga, uwaga, lecimy z serią finałową. Zaczyna Barty gry ze słabymi skokami dzisiaj. 91 metrów. To jest słaba odległość. Oby było lepiej. Ponad 100 Bart. Chyba że ten styl tak działa, ale raczej w to wątpię. No, teraz to lepiej wygląda. Ej, nie, no naprawdę, chyba ten styl tak działa. Ja nie wiem, o co chodzi. 89 metrów, zmieniamy sobie ten styl na pewno następnym razem. I Barty gry, słaby dzisiaj występ niestety. My liczymy na Klemensa Murańkę, duża szansa na zwycięstwo. A teraz Kamil Stoch już zasiada na belce startowej, dostał sygnał od trenera. No i lecisz, Kamil. Jak najlepsze miejsce, może jeszcze nawet dziesiątka. No i właśnie to jest już lepsze wyjście z progu. O nie! Upadek Kamila Stocha, kolejny upadek w dzisiejszym odcinku. No niestety Kamil się nie będzie dzisiaj liczył. Szkoda, szkoda. 95,5 metra. Ale liczymy na innych polskich zawodników. Dawid Kubacki, co lubi placki może. On będzie gdzieś tam w dziesiątce. 103 metry w pierwszej serii. Ze słabym lądowaniem na to wynika. Z tego wynika 100 metrów potrzebuje, aby objąć prowadzenie. To nie jest daleko. Myślę, że mu się to powinno udać.
No i na spokojnie mu się to udaje, ponad 100 metrów było, 103,5 metra, podobnie jak w pierwszej serii. No i Dawid obejmuje prowadzenie, no szkoda oczywiście, że bez telemarku, ale jest jak jest. No i zobaczymy, ile tutaj się utrzyma na tym pierwszym miejscu. Niemcy gonią nas. Andrzej Stękała, 103,5 metra w pierwszej serii. Dosyć ładnie. Dobry wiatr pod narty. Jeżeli będzie dobre wyjście z progu, no to mamy szansę na daleki skok. No ale już trochę bardziej ogarniam to wyjście z progu. Tutaj nie! Nie, już kurczę. Znowu upadek, naprawdę mnóstwo <laughs> upadków w tym. Patrzcie, co on tam załamany w ogóle leżał na tej trawie. No niestety. Dużo upadków dzisiaj, ogólnie ostatnio. Dużo upadków Fine Ski Jumping. Ale mamy ostatniego zawodnika, Klemensa Murańkę, seria finałowa, 109,5 metra w pierwszej serii. Ogromna szansa na zwycięstwo. Klemens jeszcze czeka, nie wiem na co on w ogóle czeka, chyba na lepsze warunki, ale już lepszych warunków nie będzie. No i Klemens po złoto leć! O nie, to żeś poleciał po złoto. No, Klemens Murańka, chyba presja go zjadła, 75 metrów. No niestety dzisiaj żaden zawodnik z Polski chyba nie wygrywa. No niestety, dzisiaj podium mamy niepolskie. Robert Johansson, Halvor <laughs> Egner Granerud, Granulat, jak to mówią, i Filip Aschenwald, miejsce trzecie. Zobaczmy sobie to podium jeszcze. No niestety dzisiaj się nie udało, było blisko, może w następnym odcinku będzie lepiej. Także GZ dla tych botów, jak najbardziej. No i jeszcze tutaj pod koniec odcinka zmienimy sobie styl Barta i gry, no bo nie mogę tak skakać, nie podoba mi się to za bardzo. Damy sobie taki mniej więcej na środku i będzie okej. Na ten odcinek wystarczy, mam nadzieję, że wam się podobało. W kolejnym odcinku skocznia w Czechach, oczywiście dalej w sezonie letnim. Życzę miłego dnia i do usłyszenia.